Dziś chciałbym podzielić się z Tobą kilkoma pomysłami na wykorzystanie szpinaku w kuchni. Szpinak to naprawdę wszechstronne warzywo, które można dodawać do wielu dań i tworzyć z nich prawdziwe arcydzieła sztuki. Na pierwszym miejscu szpinak możesz wykorzystać w sałatkach. Szpinak świetnie sprawdza się jako baza do różnorodnych sałatek. Młode liście szpinaku, które są bardzo delikatne, mają delikatny smak, doskonale komponują się z innymi warzywami, a nawet owocami, czy też serami, orzechami. Można je połączyć z miksem sałat. I to jest bardzo fajne, dorzucić parę pomidorków koktajlowych, zrobić fajny dressing, polać go na przykład miodowo-musztardowym dressingiem. To naprawdę eksplozja smaków i witamin. Możesz do takiej sałatki też dodać na przykład truskawki i kozi ser, orzechy. Świetnie to będzie się komponowało, także polecam Ci zrobić sobie coś takiego, taką inspirację Ci podaję. Na drugim miejscu możesz wykorzystać szpinak do smoothie. Jeżeli lubisz zaczynać dzień zdrowym i pożywnym śniadaniem, dodaj garść szpinaku do swojego ulubionego smoothie. Szpinak doskonale komponuje się z bananami, jabłkami, awokado, a nawet jagodami. Dodatek szpinaku nie tylko wzbogaci smoothie o witaminy i minerały, ale także nada mu piękny zielony kolor. Możesz także użyć szpinak do zup. Szpinak można wykorzystać do przygotowania naprawdę pysznych zup i takich pożywnych. Jak wiadomo, szpinak jest bardzo zdrowy, zawiera dużo żelaza. Jednym z klasycznych przepisów jest kremowa zupa szpinakowa, którą można podawać z grzankami i odrobiną śmietany. Szpinak można również dodać do zupy minestrone czy zupy jarzynowej oraz wzbogacić ich smak i wartość odżywczą. Oczywiście będzie też świeże liście szpinaku będą bardzo fajne, jak się gotuje jakąś zieloną zupę, na przykład krem brokułowy, to też można dorzucić, na pewno nada jakiegoś dodatkowego smaku i koloru tej zupie, także gorąco to polecam. Oczywiście szpinak z makaronami jest rewelacyjny. Makaron ze szpinakiem to proste i szybkie danie, które zawsze się będzie sprawdzać. To jest taki pewien klasyk. Możesz przygotować klasyczne spaghetti z sosem śmietanowo-szpinakowym. Możesz także wybrać wersję z oliwą, czosnkiem i parmezanem. Szpinak świetnie komponuje się również z makaronem penne, tagliatelle czy z lasagną nawet. Polecam Ci gorąco, na pewno nie raz jadłeś makaron penne ze szpinakiem. Jadłeś czy jadłaś. To jest danie, które się nawet sprzedaje jako gotowe. Można w hipermarkecie kupić sobie w torebce nawet mrożone takie makarony penne ze szpinakiem.
Oczywiście można go również podawać w takiej wersji z serkiem topionym. Można dodać do takiego sosu szpinakowego serek topiony, zrobić sobie fajny sosik do makaronu. Wiadomo, że też ser do makaronów idealnie pasuje. Tak na przykład, jeżeli zrobisz takie danie jak makaron spaghetti przygotowany na białym winie z łososiem i do tego się doda na samym końcu liście szpinaku świeżego do odświeżenia na samą górę jako taki topping, to będzie to rewelacja. Możesz również to wymieszać i przesmażać, także to też można coś takiego przygotować. Można zrobić również wszelkiego rodzaju naleśniki ze szpinakiem. Szpinakowe naleśniki są rewelacyjne do przygotowania wielu potraw. Sam przyrządzam bardzo smaczne danie w mojej restauracji. Jest to kaczka w naleśniku, czyli chrupiący bukiet warzyw gotowany na parze ze smażonymi kawałkami fileta z kaczki. To jest wszystko oblane sosem kurkowym oraz z bukietem warzyw właśnie. To jest mega super smaczne. To jest zawinięte wszystko w naleśniku szpinakowym. Znowu polane sosem i posypane górą parmezanu z ładną dekoracją. Także to jest super. Polecam Ci coś takiego zrobić. Oczywiście można też przygotować naleśniki w wersji wegetariańskiej bez tej piersi z kaczki i też będą bardzo dobre. Zamiast kaczki można użyć kurczaka lub nawet polędwiczek wieprzowych. Także tutaj wachlarz mięs do wyboru jest naprawdę szeroki. No i co jeszcze? Można przygotować taki szpinak na patelni i zawinąć go w zwykłego naleśnika. Jak jeszcze do środka doda się sera i jeszcze podsmaży na chrupiący złoty kolor, to to jest rewelacja. Też bardzo popularne jest stosowanie szpinaku w daniach głównych. Szpinak może być gwiazdą Twojego dania głównego. Przykładem są różne dania ze szpinakiem i serem pleśniowym, na przykład doskonałe na danie czy na kolację, czy na lunch. Szpinak można także dodać do farszu, do pierogów, do zapiekanek, a nawet zdarzyło mi się widzieć taką pizzę ze szpinakiem, co było dla mnie zaskoczeniem, no ale też można wykonać. W połączeniu z mięsem, rybą czy tofu szpinak tworzy naprawdę pełnowartościowy i pyszny posiłek. Możesz też przygotować takie danie jak na przykład pieczonego pstrąga w folii faszerowanego szpinakiem ze świeżymi warzywami pokrojonymi. Możesz wybrać paprykę kolorową, cukinię, świeży czosnek, cebulę czerwoną. Jak to wszystko jeszcze polejesz masełkiem, dodasz jeszcze gałązki koperku, możesz to zawinąć i sobie to upiec. Naprawdę polecam Ci, to jest bardzo fajne. Po upieczeniu, jak otworzysz tą folię, to uniesie się taki fajny aromat tych warzyw, tego czosnku, masełka i to jest naprawdę rewelacja, bardzo Ci to polecam.
Możesz też użyć szpinaku do dania mięsnego, czyli przygotuj taki szpinak na patelni. Możesz znaleźć takie przepisy na moim blogu, w jaki sposób to się robi. Także też Cię gorąco zachęcam, żebyś na zajrzenie na foodandtravels.eu i tam jest mój blog z moimi przepisami. Także sobie koniecznie to zobacz, żeby Cię to nie ominęło. Taki przygotowany szpinak wyłóż sobie na talerzu, na samym środku, taką jakieś za dwie łyżki na przykład. W to włóż porcję smażonych warzyw albo jakichś grillowanych, może być podsmażony kurczak w kawałkach, w kostce lub w jakichś paseczkach. Jak to wsadzisz w ten szpinak, zrobisz taki stosik, na górę jeszcze położysz garść rukoli, polej to sosem sałatkowym albo takim zrobionym na oliwie z cytryną, albo możesz użyć takiego gotowego też z paczki, jeżeli takie sobie lubisz czasem zrobić. Możesz wykorzystać prażone nasiona, na przykład słonecznika, pestki dyni albo prażone migdały. Takie nasiona najpierw sobie upraż na takiej suchej patelni, dobrze rozgrzanej, żeby się ładnie zrumieniły, a nie spaliły. I to jest rewelacyjne. Na moim blogu również jest takie danie bardzo podobne, do którego wykorzystuję szpinak. Możesz sobie podpatrzeć. Nazywa się Opowieści z Zielonego Ogrodu. Jeżeli sobie klikniesz tam w taką lupę do wyszukiwania na stronie, to możesz wpisać właśnie Opowieści z Zielonego Ogrodu, od razu ci to danie wyskoczy, albo wpiszesz szpinak, też będziesz mieć danie ze szpinakiem. Także gorąco ci to polecam. I jeszcze powiem Ci, że możesz oglądać moje filmy z kuchennymi inspiracjami. Obserwuj mnie w mediach społecznościowych, możesz dołączyć do naszej kulinarnej społeczności, do czego gorąco Cię zachęcam. Bądź częścią czegoś pysznego. Zyskasz dostęp do wyjątkowych i unikalnych wskazówek szefa kuchni. Tego nie możesz przegapić. Koniecznie wejść na YouTube, na Facebooka, na mój fanpage albo na mój prywatny profil. Możesz tam obserwować. Zapraszam Cię również na TikToka, gdzie jest bardzo dużo filmów. Również możesz znaleźć moją działalność na Instagramie. Także gorąco Cię zachęcam. Ponadto możesz zostać częścią naszej kulinarnej społeczności na Patronite, gdzie możesz wspierać moją działalność i wszyscy patroni otrzymują tam nagrody ode mnie w postaci różnych artykułów, przepisów czy inspiracji kulinarnych, lub jest też taka część dla osób, którzy chcą się wspiąć na drabinie kariery w gastronomii. Tam jest też bardzo dużo różnych ciekawych materiałów dotyczących zarządzania, sztucznej inteligencji, która pomaga zarządzać, do tworzenia ofert oraz do różnych wielu rzeczy. Dowiesz się również, jak zostać kucharzem na statku w ogóle albo inną pracę, jak się dostać. Także to są bardzo ciekawe materiały. Gorąco Cię zachęcam i koniecznie tam wejdź. Koniecznie sprawdzaj moje przepisy na www.foodandtravels.eu. Dobra, dziękuję Ci serdecznie za to, że byłeś i byłaś dzisiaj na tym podcaście i gorąco Cię zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. W każdą środę o godzinie 21:30 jest nowy podcast. Czasami wrzucam również jakieś filmy w tygodniu pomiędzy, na przykład możesz zajrzeć sobie w niedzielę, może akurat coś fajnego dodam. Zamierzam nagrywać coraz więcej. Gorąco Cię zachęcam, to pa, cześć.